Dać pieniążki, żebyśmy nie, nie wylądowali nigdy w życiu na dworcu, o. Jak chcecie.
Ale prezesik by nie pozwolił, żeby Marlenka na dworcu wylądowała.
No.
Co prezesik?
Jutro, a nie dwudziestego siódmego, kurwa.
Jutro?
No dlatego dzisiaj trzeba zrobić zajebistego streama, a jutro to nawet streama już nawet nie będę odpalać, człowieku, skoro jestem fame M M A.
A jutro który jest?
Bo nikt nie będzie oglądać, bo każdy będzie to oglądać. Gola! Kurwa! Ja jutro drunk streama robię, ty weź tą galę, kurwa, przesuwaj w pizdu, za tydzień zrób tą swoją galę.
Kiedy jutro drag stream zrobisz?
No. Ja i tobie tak nie wstyd? Nie. Wstydziłbym, jakbym bił, gwałcił, oczy podbijał, zabijał.
Ale jutro sobota, a nie niedziela.
To bym się wstydził. A na szczęście ja tak żyję, że kurwa ludzie, że szanują mnie gangsterzy, politycy, kurwa, urzędnicy.
A, no to jutro.
Urzędnicy do mnie sami dzwonią państwowi. Ty nawet nie wiesz. I teraz wiesz, co jest najlepsze? Że teraz każdy myśli, że ja kurwa sobie mitomannie. Czajcie? Ja sobie życie poukładałem jak w bajce, mordko. Jest beka. No. Dzisiaj jest ważenie. Ważenie to ja zaraz zważę jakiegoś kurwa co hamburgera sobie zamówimy, co?
No, głodna jestem, brzuch mi burczy.
Ja też jestem głodny, kurwa. No dopiero dojechałem, kurwa.
Ja też. Zaraz ósme, kurwa.
No.
Taka jestem zmęczona.
Rafatus chaty po jakiejś ścieżce. Po trzystu dwudziestu kilometrach przejechanych mordo smartem.
Rafał, zmęczona jestem.
Powiem ci tak.
Usypiam. A głodna jak cholera. Hamburgera? Ja bym takiego wyjebanego zjadła.
A ty kurwo nie masz czym zabić pecie. Zdziwiłbyś się, co mam mordko w schowku w samochodzie. No ale nie będę się chwalić, bo po co?
To do drobania drewna trzeba do kominka drewno przywieźć z lasu.
No.
Na rower.
Nie ma jedzenia, nie ma pieniędzy. Jak nie ma pieniędzy? Jak ja na jedzenie już wydaję w tym momencie osiemdziesiąt dziewięć złotych.
Ile?
Kurwa, zamawiam sobie szamę. Będę sobie się na streamie wpierdalać jedzenie.
No, to dobry pomysł.
No, będę na streamie żar, cały stream będę se...
Pójdziemy do sklepu, kupimy owoce.
Cały stream będę se żar, będę se wpierdalać. Wódki nie piję, bo kurwa muszę być... Yy, pozwiedzać sobie trochę Polski, kurwa.
Ze mną.
Człowieku, jak ja mam wyjebane, ty. Ja sobie robię, kurwa, wakacje w październiku. Mimo tego, że wakacje mam od trzech lat. Eee! Kurwa. Tymi wódkami muchy byś nie zrobił. Oj, kurwa, zdziwiłbyś się, stary, do czego jest człowiek zdatny w akcie, kurwa, desperacji. Do najgorszych, kurwa, rzeczy. Mówię ci szczerze. A uwierz mi, że teraz się zadaję z takimi ludźmi starszymi, którzy, mm, którzy mają coś w głowie, którzy są coś warci, którzy, wiesz, wiadomo, że nie za darmo, bo ci ryb nie dadzą, ale tą wędkę ci dadzą. A ty tych ryb, jak pomyślisz, że sobie sam nałowisz. Wiesz, czemu masz żółte paluszki? Bo przez kurwa mordo, mam, mam, mam tylko tego i tego żółtego palca. Wiesz dlaczego? Bo trzymam w nim papierosy. A przez ostatni tydzień to wyjarałem chyba z karton szlugów, kurwa, jak nie lepiej. Paliłem jednego po drugim.
Lepiej. Pojebany.
Wczoraj chyba nawet.
Wczoraj dwie paczki wyjarałem. Ha.
Więcej.
Mordo, o czym ty do mnie mówisz?
Trzy, kurwa, już nie liczę nawet.
Wiesz, gdzie jest Sokołów? Nie mam czasu, żeby jechać do Sokołowa, kurwa. Chyba że mi zapłacisz tysiąc złotych, to cię mogę, kurwa, z tą na melanż polecieć. Serio, jak jakiś widz chce, kurwa... O! Właśnie, miałem rozkminić to. Nie chcieli cię kupić na Fame M M A. Jak mnie nie chcieli kupić? Dwa razy mnie chcieli kupić, na jedynkę i na dwójkę, ale zjebałem, bo ćpałem mefedron, kurwa, koks, zwaliłem i chlałem wódę. E, jak jakiś widz chce z nami przymelanżować, nas poznać i ma siano, to zapraszam was do kontaktu na priv. E, za, zapraszam, zapraszam was do kontaktu na priv, bo jest możliwość napicia się ze mną gorzkiej, żołądkowej, miętowej. Każda oferta zależy od kilometrów, jest rozpatrywana, że tak powiem, indywidualnie. Nie wiem, tam od tysiąca złotych w górę idzie się dogadać, nie? Plus tam hotel, kurwa, bo wiadomo, że u was w chacie się nie spotkam. Hotel jakiś musi być przynajmniej czterogwiazdkowy, kurwa, z wanną. Tysiąc złotych do ręki. I plus jeszcze do tego oczywiście za benzynę, ale na szczęście mi samochód dużo bachy nie pali, to stuwa się starczy, nie? Żeby dojechać w każde, żeby dojechać w każde miejsce Polski wystarczy mi sto złotych.
Ale hotel, że...
Teraz jestem w centrum, w sercu. Ale zaraz mogę być w nerce albo w wątrobie. W twojej nawet, jak chcesz. Dobra, wariaty, ja się biorę za robotę. O, dam wam później Instastory.
Ja też już... Ej, prezes...
Włosy ci zaczęły rosnąć, bo w końcu się zacząłem robić coś w swoim życiem, a nie się opierdalać i pierdolić mitomanii, kurwa, całe życie. Ile można, ile można człowieku, kurwa, w gównie po kolanach i mitomanić.
Prezes! Ja też teraz robię.
Dobra. Mm.
Ciężko pracuję teraz, prezes, nie?
O, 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 o. Dobra, ja działam. Idę zaraz zjem sobie. I śledźcie moje Instastory. I co? I kurwa, widzimy się. Pozdro, duże elo.